Sprawa Jacka Jaworka wciąż budzi spore emocje. Długimi poszukiwaniami żyła niemal cała Polska. Po raz pierwszy w tej sprawie głos zabrała najbliższa rodzina kobiety, którą zastrzelił. Zastanawiają się siostra i szwagier ofiary Jaworka przed kamerami programu T V N Uwaga. Jacek Jaworek poszukiwany był przez organy ścigania ponad trzy lat. Mężczyzna miał w nocy z dziewiątego na dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zastrzelić swojego brata, bratową i bratanka. Po zbrodni przepadł jak kamień w wodę. Mimo czerwonej noty Interpolu i szeroko zakrojonej akcji poszukiwawczej przez lata nie odnaleziono nawet najmniejszego śladu po Jaworku. Sprawca był nieuchwytny. Jako motyw jego działań śledczy wskazywali podział majątku rodzinnego. Szokująca informacja obiegła media dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ponad trzy lata po dokonanej zbrodni w miejscowości Dąbrowa Zielona odnaleziono ciało mężczyzny z raną postrzałową głowy. Już pierwsze informacje mówiły o tym, że to Jacek Jaworek. Te nieoficjalne doniesienia potwierdziły badania D N A. Poszukiwania mężczyzny dobiegły końca. Jacek Jaworek dziesięć dni po trzeciej rocznicy zbrodni w Borowcach popełnił samobójstwo. W środę siódmego sierpnia policja zatrzymała kobietę, jak się okazało matkę chrzestną Jaworka, która miała pomagać mu w ukrywaniu się. siedemdziesiąt cztery-latka została aresztowana, w jej domu służby odnalazły przedmioty świadczące o obecności Jaworka. Kobieta usłyszała zarzut utrudniania postępowania karnego poprzez ukrywanie przestępcy. Reporterce programu Uwaga! Udało się dotrzeć do rodziny kobiety, którą zamordował Jaworek. Ich słowa o sprawcy są wstrząsające. Wiem, że kiedyś Jacek Jaworek, redaktor, oglądał w domu film, w którym ktoś się zastrzelił. Powiedział wówczas, że jakby on coś takiego zrobił, to tak, że nikt go nigdy nie znajdzie, wspomina szwagier Jaworka. O tej historii mieli dowiedzieć się od jego córki, która bała się Jaworka najbardziej. Ostrzegała rodzinę przed własnym ojcem. Czuła, że mężczyzna może być niebezpieczny. Z prasy się dowiedziałam, że jedyna ciocia, którą znamy ze spotkań na cmentarzu, że to ona go ukrywała. To było to szokujące, mówi w rozmowie z reporterką Uwagi. Pani Iwona, siostra zamordowanej. Myśleliśmy, że najbliższa rodzina została sprawdzona. Bo jak to? Ciocia, chrzestna, mieszkanka Dąbrowy. Czemu nikt tam nie zajrzał? Zadałam takie pytanie prokuraturze, oficjalnie. Zapytałam, czy któraś z tych cioć była przesłuchana. I wiem, że nie, dodaje kobieta. Rodzina kobiety zamordowanej przez Jacka Jaworka chciałaby wiedzieć, co kierowało ciotką, że pomagała przestępcy. Być może nie była sama i ktoś jeszcze pomagał mu w ukrywaniu się.
Ta sprawa pokazała, że Jaworek był sprytniejszy od organów ścigania. Co nim kierowało? Czy było to z dobroci serca, czy ktoś był zastraszony? Tego nie wiemy i tego chcielibyśmy się dowiedzieć, mówią w uwadze. Głos zabrali również sąsiedzi siedemdziesięcioczteroletniej ciotki Jaworka. Deklarują jednoznacznie, że nie mieli o niczym pojęcia. Nie zdawali sobie sprawy, że kobieta, ich sąsiadka na co dzień pomaga zabójcy, ukrywając go w swoim własnym domu. Ciary przeszły po plecach, kiedy dowiedzieliśmy się, że on mógł być tuż za płotem. Teoretycznie on mógł być tam cały czas. Dlatego, że jak ona chciała kogoś wpuścić, to wpuściła, a jak nie chciała, to nie wpuściła. Nikt tam nie chodził. Te siostry trzymały się razem, mówią.